Twój komentarz jest błędny, więc od razu wymaga sprostowania. Po pierwsze, nasz Pan Jezus Chrystus nie mówił tylko i wyłącznie o świątyni jerozolimskiej, ale o całej Jerozolimie, która rzeczywiście została zrównana z ziemią w roku siedemdziesiątym, po dosyć długim i brutalnym oblężeniu przez wojska rzymskie, którym przewodził Tytus. Brutalnym z tego tytułu, że nawet matki potrafiły z głodu spożywać swoje własne dzieci. Ale było to wszystko skutkiem słów Żydów, krew jego na nas i na dzieci nasze, czyli karą za bogobójstwo, którą sami na siebie zaciągnęli, a także poprzez to, że odrzucili oni opiekę Bożą, gdyż stwierdzili, że mają tylko jednego króla, Cezara. Zatem sami ściągnęli na siebie tenże wyrok. A po drugie, mylisz się. Pan nasz Jezus Chrystus przewidział także zniszczenie całej świątyni jerozolimskiej, która została zniszczona kompletnie. Miał tylko przetrwać z tej świątyni jerozolimskiej fragment zewnętrznego muru oporowego platformy, czyli to nie jest część świątyni jerozolimskiej, ewentualnie część, na której stała ta świątynia jerozolimska, natomiast nie część samej świątyni. Jesteś tylko jednym pięknym, tak to nazwę, dowodem na to, że ateizm nie bierze się z żadnej mądrości, no chyba że z gnozy, czyli de facto z głupoty i herezji, a także z nieznajomości archeologii biblijnej i samego Słowa Bożego.